Rzeczpospolita z tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku, tuż przed pierwszym rozbiorem. Prusy tu, Rosja tu. Kluczowy element geopolitycznego ładu w Europie Środkowej. Po dwudziestu kilku latach to zniknie. Tak wygląda Europa Środkowa po trzecim rozbiorze Polski. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Kluczowa zmiana. Prusy, Rosja, wspólna granica. Nie ma Polski, nie ma kluczowego elementu bezpieczeństwa i ładu w Europie Środkowej. Król Prus Fryderyk drugi Hohenzollern, zaprzysięgły wróg Polski i polskości, inicjator pierwszego rozbioru Polski, a więc początek rewolucji geopolitycznej w Europie Środkowej.
Katarzyna druga z domu Anhalt-Zerbst, Niemka urodzona w Szczecinie, imperatorowa Rosji, współautorka rozbiorów Polski.
Stanisław August Poniatowski, ostatni elekcyjny król Rzeczypospolitej, wyniesiony na tron w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku dzięki pomocy swojej byłej kochanki, carycy Katarzyny drugiej. Do końca swojego panowania powolne narzędzie utwierdzania rosyjskich wpływów nad Wisłą.
Gdy patrzyliśmy i komentowaliśmy mapy, które były na początku naszego programu, ja zadawałem sobie pytanie, no właśnie, jaką rolę w ówczesnym układzie spełniała nie tylko Polska, ale również Europa Środkowa? Bo chyba można powiedzieć, że te los Europy Środkowej i Polski były ze sobą splecione. To znaczy, że bez Polski Europa Środkowa jako samodzielny podmiot jest niemożliwa. I to by potwierdziła, tak mi się wydaje, historia, bo po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym Europa Środkowa odrodziła się wraz z Polską.
Z pewnością tak było. Jest taka prawidłowość historyczna, że tym zwornikiem, albo inaczej też gwarantem tego, że Europa Środkowa, czyli mówimy o obszarze Starego Kontynentu między Bałtykiem, Morzem Czarnym i Adriatykiem, jest samodzielnym bytem politycznym, jest fakt istnienia niepodległego państwa polskiego. Ta rewolucja geopolityczna, którą, którą obrazują te dwie mapy, które widzieliśmy na początku tego odcinka, więc to, co stało się wraz ze zniknięciem z mapy Europy Rzeczypospolitej, najboleśniej i najszybciej konsekwencje odczuła tego procesu właśnie Europa Środkowa, która wraz z zniknięciem Rzeczypospolitej tak naprawdę traci swój polityczny byt.
Czyli mówiliśmy o ofiarach, ci, tych, którzy tracili na tym nowym porządku, który powstaje w końcu wieku osiemnastego, ale musimy również wspomnieć o beneficjentach, o tych głównych dwóch, ale właściwie trzech beneficjentach, bo najczęściej mówimy o z jednej strony Niemczech, a właściwie Prusiech, bo Niemiec jeszcze wtedy jako takich nie ma, no i o imperium, o Imperium Rosyjskim. Czy można powiedzieć, że imperium w tym takim łacińskim znaczeniu, Imperium Rosyjskie czy Imperium Niemieckie jest możliwe tylko wtedy, gdy Europa Środkowa przestaje istnieć? Czy któreś z tych imperiów jest możliwe na, tylko na trupie e, Europy Środkowej i Polski?
Jedno i drugie imperium właśnie było budowane na gruzach Europy Środkowej jako samodzielnego bytu politycznego i na gruzach Polski jako tego najważniejszego elementu tak rozumianej Europy Środkowej. Zwróćmy uwagę, że nie byłoby zjednoczenia Niemiec przez Prusy, gdyby u wschodnich granic Prus istniała nawet kadłubowa Rzeczpospolita i podobnie nie byłoby szans na realizację przez Rosję jej strategicznego, imperialnego programu tak zwanego zbierania ziem ruskich, gdyby utrzymała się Rzeczpospolita i jej te ziemie litewsko-białorusko-ruskie Wielkiego Księstwa Litewskiego. A więc widzimy tutaj ścisły związek. Nie byłoby wzrostu mocarstwowej, imperialnej potęgi Petersburga i Berlina przy utrzymaniu się politycznej niezależności Rzeczypospolitej.
No właśnie, a, i powstaje następne pytanie. A co jest warunkiem bezpieczeństwa? Jaki układ geopolityczny jest warunkiem bezpieczeństwa? Bo zaborcy Twierdzili, że po likwidacji Polski, no właśnie Europa będzie strefą, czy Europa kontynentalna będzie strefą stabilności. Ale jak pokazuje znowu historia, po jakimś okresie czasu, powiedzmy, dobrej i stabilnej współpracy między Niemcami a Rosją, przychodzi ten moment, że obydwa imperia zaczynają walczyć o hegemonię na e, kontynencie. I tu jest jakaś, chyba możemy mówić o jakiejś regularności, o jakimś, no nawet pewnym rodzaju geopolitycznym prawie, że w momencie, w którym Europa Środkowa przestaje istnieć, bądź w momencie, w którym któreś z tych państw podporządkuje sobie Europę Środkową, bądź oba te państwa rozbierają Europę Środkową, to w pewnym momencie, po pewnym czasie dochodzi do, do między nimi do walki o supremację, walkę, walki o hegemonię na e, kontynencie europejskim.
No, odpowiadając na to pytanie, to warto wskazać, co jest warunkiem niebezpieczeństwa dla Europy Środkowej, a tym samym dla całego starego kontynentu, bo mówimy o regionie, który jest newralgiczny z punktu widzenia geopolitycznego dla całej Europy, Europa Środkowa. Otóż warunkiem, który, czy sytuacją, która no, stwarza wielkie zagrożenie dla, dla pokoju i stabilności ładu politycznego w tej części Europy, to jest fakt wspólnej zaistnienia, wspólnej granicy Prus, czytaj Niemiec i Rosji. Ona stała się faktem w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, co widzieliśmy na tej mapie na początku naszej, czy przed naszą rozmową. I to jest ten zasadniczy punkt zwrotny. To robi różnicę. Fakt, że Prusy, potem Niemcy i Rosja zyskują wspólną granicę dla całej Europy Środkowej i w dalszej perspektywie dla wszystkich w Europie oznacza same kłopoty.
To może pobawmy się w historię alternatywną, bo jeszcze powinniśmy rozważyć jeden kazus, jeden przypadek. A może pewnym rozwiązaniem dla polityki kontynentalnej i rozwiązaniem bezpieczeństwa europejskiego byłaby współpraca jednego z tych wielkich mocarstw z państwami środkowoeuropejskimi. Czyli myślę tutaj o sojuszu środkowoeuropejsko-niemieckim bądź środkowoeuropejsko-rosyjskim. Czy to, czy taki układ, taka sytuacja, w której jedno z tych państw podporządkowałoby sobie w pełni środkową Europę, byłoby gwarancją stabilności na kontynencie?
W teoretycznym modelu, czy też alternatywnym modelu, tak pewno by było, ale historia realna pokazywała, że zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie rosyjskiej te głosy, które nawoływały do tego typu rozwiązań, one się pojawiały już w dziewiętnastym wieku dość regularnie. Ono by, one były na marginesie, bo y, praktyka pokazywała, że jeżeli Berlin przystępował na przykład do budowy jakiegoś ładu politycznego w Europie Środkowej pod swoją egidą, czy też robiła to Rosja, to Europa Środkowa w obu przypadkach miała odgrywać rolę co najwyżej służebną wobec nadrzędnych imperialnych interesów Berlina i Petersburga.
No dobrze, ale cofnij, to, to w takim razie cofnijmy się do wieku osiemnastego, do drugiej połowy wieku osiemnastego. Sytuacja przedrozbiorowa przecież polega na tym, że Rosja, Katarzyna druga, kontroluje całą Polskę. To ona jest panem sytuacji, panem geopolitycznym. Polska jest jej de facto wasalem. I dlaczego Katarzyna dochodzi do wniosku, że Polskę trzeba podzielić? Bo z tej perspektywy historycznej, moim zdaniem, to jest fundamentalny błąd, bo Katarzyna, dzieląc się z Prusami Polską, otwiera drogę do dążeń hegemonicznych Prus, do tego, żeby Prusy stały się nie tylko jednym z mocarstw kontynentalnych, ale jednym z głównych mocarstw e, kontynentalnych. Dlaczego Katarzyna zdecydowała się na to? Przecież lepiej byłoby mieć pod kontrolą całą Polskę, chociaż to by, by to wynika z rachunku, z rachunku sił, tak? Że pamiętajmy, że potęga w stosunkach międzynarodowych jest względna. Rosja, mając zwasalizowaną Polskę, jest w lepszej sytuacji gdy, niż w tej, w której Rosja dzieli się Polską z Prusami, bo w ten sposób wzmacnia Prusy. Czy może Katarzyna świadomie wzmocniła Prusy?
A może doszła do kalkulacji, że koszty tak prowadzonej imperialnej polityki obliczonej na kontrolowanie całej Rzeczypospolitej są zbyt duże z punktu widzenia interesów Petersburga. Pamiętajmy jeszcze o tym, że w, w tym bliskim otoczeniu Katarzyny drugiej byli ci, którzy no, namawiali ją do tego, żeby wziąć szybko to, co jest pewne, czyli te ziemie wschodnie Rzeczypospolitej i w ten sposób także zabezpieczyć realizację tego programu zbierania ziem ruskich. Ale, ale, ale Katarzyna druga, urodzona jako An- księżniczka von Anhalt-Zerbst, miała swojego doradcę, bo w takiej roli właściwie występował Fryderyk drugi, król Prus, który non-stop od y, y, lat sześćdziesiątych osiemnastego wieku bombardował Katarzynę drugą y, korespondencją, w której namawiał ją do tego, żeby szybko położyła kres nawet tym cząstkowym reformom w Rzeczypospolitej, którą, które prowadzili czartoryscy, obóz familii.
No ale, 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 ale.
No i tak na, tak, y, takim zabezpieczeniem y, karności Polaków według Hohenzollerna powinien być rozbiór. No i w końcu parę lat tych starań Berlina przyniosły skutek w postaci pierwszej konwencji rozbiorowej podpisanej w Petersburgu.
No ale to jednak chyba był mimo wszystko błąd, patrząc na to, jak potem historia się potoczyła. No bo potem, pamiętajmy o tym, Niemcy stały się głównym przeciwnikiem geopolitycznym Rosji, szczególnie w wieku, w wieku dwudziestym.
To prawda i to jest dobry przyczynek, żeby rozważyć kwestię, czy też potrzebę nieprzeceniania też takiej dalekowzrocznej, strategicznej, imperialnej myśli rosyjskiej, bo tu rzeczywiście pod koniec osiemnastego wieku taktyka wzięła górę nad strategią z punktu widzenia interesów Rosji. Nie, nie ostatni raz zwróćmy uwagę, że bierność Rosji w czasie wojen zjednoczeniowych Bismarcka też otworzyła drogę do powstania Zjednoczonej Rzeszy, która przecież była w sensie strategicznym poważnym zagrożeniem dla interesów rosyjskich.
Krótko mówiąc, polityka to nie są szachy i polityka w gruncie rzeczy nie polega na tworzeniu bardzo skomplikowanych, długoterminowych strategii. Polityka skupia się na władzy.